No i dzień dobry, witam ponownie. Oj, z tych wszystkich ostatnich filmików to się zmieniło praktycznie wszystko. Zmieniłem dopływ powietrza. Zrobiliśmy regały. Poukładaliśmy wszystko w ten sposób. Teraz nie regulujemy, tylko monitoruję dopływ powietrza z klimy 5,8 stopnia. Zrobiłem jeszcze taki nawilżacz na ultradźwiękowych płytach. Mam takich dwie mniejszych. Wszystko idzie w ten sposób. Nie wiem, czy będzie widać tu. Nie, nie widać, bo rozdmuchuję. Może to będzie widać. No, widać delikatnie, jak to wszystko się rozdmuchuje z powietrzem. No i tędy idzie z tyłu zatkana rura, żeby bardziej mi rozprowadzało powietrze. Później wyciąg, ta żółta rura jest zautomatyzowany, czyli podłączony do sterownika i co trzecią godzinę chyba mi się włącza na godzinę. Taki jeszcze mały dodatkowy nawilżacz. Odnośnie grzyba, tych wcześniaków, teraz mam, przynajmniej miałem, za dużo CO2. Tak jak mówią, ciągną nogę, czyli jest za długa, oni się ciągną do góry. Tak nie powinno być. Musimy mieć świeży dopływ powietrza i właśnie mniej CO2. Dodatkowo musi być, no właśnie, lepy na muchy to podstawa. Trychometr musi być. Coś takiego. No szybko też wytłumaczę, jak to działa. Ten, co po lewej stronie, podłączony do takiego zbiorniczka z wodą destylowaną.
Później stąd bierzemy, ile ma stopni, na przykład jak teraz 16 i tutaj powiedzmy 20, czyli różnica 4 stopnie. Tu mamy, czyli 16 na 4 mamy 64% wilgoci. Jest za mało. Muszę sobie teraz to wszystko ponawilżać. Takie coś, tego nie może być. Ale tak jak mam po pierwszym rzucie kostki, to prawdopodobnie od skoku temperatury wszystko mi takie coś się porobiło. No właśnie, jakby jeszcze coś interesowało, jak coś mi umknęło, to możecie pytać śmiało. Nie wiem, czy mówiłem za tą żółtą rurę, ją dałem na dół. Jest podziurkowana. Najlepiej mieć w całości i samemu sobie porobić dziury. Nie wiem, czy czasami jeszcze nie będę ją wymieniać, żeby mi bardziej wszystko wciągało.